Siemanko ludziska, tutaj Bremid11, witajcie. W kolejnym odcinku zagrajmy w Geometry Dash. Przechodzimy poziomy widzów oczywiście, że jak zauważyliście już w poprzednich tygodniach, odcinkach i tym podobne na moim kanale, co tydzień wrzucam jeden film. Żeby był jakiś porządek na kanale, a nie, że jakiś spontan, że na przykład w jednym dniu wstawiam 3 odcinki, a w drugim 2. Więc żeby było lepiej, to wstawiam co tydzień, ale już są wakacje, więc będę mniej więcej często wstawiał odcinki. Nie wiem, czy mam też czas na je nagrywanie, ale postaram się mniej więcej prawie codziennie wrzucać odcinek. Więc już bez już przedłużania, lecimy tutaj z skrzyneczkami. Boże, skrzynek. Jezu, czy to nie jest CSGO? Boże. Ogólnie tutaj są dwa zaproszenia. Ja wiem, żeby... Nie mam nic przeciwko, że na przykład ktoś ma 20 gwiazdek, jedną złotą monetę i 3 srebrne. Do tego ma prawie początkowe wszystkie rzeczy i ma do tego 0 demonów. Nie wiem, czy takie osoby wyrzucać, czy może bardziej przyjmować. Wiecie, ja to zostawię. Nie wiem, możecie mi napisać, ale chyba ja przyjmę. Zobaczę, kiedy jeszcze nawet. Chciałem wam jeszcze powiedzieć, że znowu mi zawaliliście skrzynkę. Bardzo wam dziękuję. Więc z tego, że... Oczywiście, że tutaj, jak to powiem, Boże, <laughs> już się plączę. Jak tutaj już są znowu dużo wiadomości, żeby nie iść po kolei, ja wiem, że to może być dla was niemiłe, nie wiem, czy ktoś szybciej był, tak? Ale będziemy losowo będziemy wybierać poziomy. Więc już tak na serio to może zaczniemy sobie od ostatniego, czyli od Mikosiego. Bardzo cię serdecznie pozdrawiam, Mikosi. O Jezu. Musisz, naprawdę, seriously. Czy ja to przeszedłem? No, w 62%, przepraszam cię, ale no nie mogłem się powstrzymać przejść, nie? Dałem ci łapkę w górę, dałem ci jakieś inne tam... Aha. Dobra, nieważne. O nie, to jest... Czekaj, ja to przechodziłem już? To mi się wydawało, że to przechodziłem już. Tak mi się wydaje. Więc...
Nie, ja to przechodziłem, panie Mikosi, na jakimś odcinku, bo ja to pamiętam jeszcze. Więc bardzo się przepraszam, ale nie przejdę tego teraz. Bo, o Jezu, nie to. Mi się wydaje, że to przechodziłem. Jeśli mogłem się pomylić, to bardzo przepraszam. Ale no to się mówi trudno. Dobra, zaczynamy tutaj, nie wiem, dajmy... O, ktoś tutaj pięknie... A, dobra, fajnie, fajnie, że jesteś moim fanem, dziękuję. Już myślałem, że masz poziom dla mnie. Cześć i czołem, kluski z rosołem, to znowu ja, tym razem please zagraj w Mif Crispiness. Dobrze. Cześć, czołem, kluski z rosołem, nagrywamy z tobą z chęcią, z wielką chęcią, stołem. Dzisiaj zrymowałem, hehe, nie. Aha, meme full. Też to przechodziłem, bardzo przepraszam, ale zobaczymy, co to jest. He. Ja już nie pamiętam tego.
Let the bass kick.
Jo. Nie mam to przejść, tak? Przepraszam, ale tego nie przejdę. Pa! Bym to przeszedł, nie? To jest walnięte na mózg.
Let the bass kick.
I jeszcze raz, musimy jeszcze raz spróbować. Już tam przeszedłem trochę, więc spróbujmy jeszcze raz.
Kick.
No to zrobiłem. Ale nie róbcie mi proszę takich challenge. Ja wiem, że lubicie takie coś robić dla mnie, czy po prostu lubicie tworzyć poziomy takie, ale bardzo was proszę, żebyście mi tego nie robili. Bo nie umiem przechodzić challenge'ów, czy innych wyzwań takich Geometry Dash. Nienawidzę takich po prostu i tyle. Ja pierniczę.
Let the bass kick.
What the f... Nie, no jeśli to jest jakiś challenge, to ja bardzo przepraszam, ale tego nie przejdę. Mówiłem wam może kiedyś, nie wiem czy mówiłem wam, że ten, ale no po prostu mam dość tego, tych wszystkich challenge'ów, demonów, czy innych gówien, które są dla mnie za trudne. Bardzo przepraszam, ale ja tego nie przyjmę.
Może tam zobaczymy, oj. Może zobaczymy tam jakieś, będą jakieś, nie wiem, tutaj wyzwania, tak? Mogę tam od 1, od 3, 5, 10 prób zrobić, tak? Albo trochę więcej, ale no nie do przesady, żebym przechodził jeden challenge na cały odcinek, przepraszam. Żeby jeszcze odcinek trwał 30 minut, no ja tego nie chcę, tak? Chcę, żeby wam to się podobało, żeby to oglądaliście z wielką chęcią. Nie było to za długie, tak? Bo no, kto by chciał oglądać jednogodzinny film, w którym przechodzę kogoś poziom, no przepraszam bardzo, ale nie. Lecimy. Level do odcinka. Hej Bremidu. Nagrasz mój poziom The Calling lub Beginning of Colors. Proszę się zdecydować. Proszę się zdecydować, ponieważ nie będę Boże, wybierać. Dziękuję. Pozdrawiam. To jest dla was nauczka. Więc usuwamy to. Zuzlucix, jakoś tak się czyta, nie umiem czytać waszych w ogóle tutaj no ników w Geometry Dash, więc bardzo proszę, żebyście przesyłali mi jedną nazwę, a nie dwie, ponieważ nie będę wybierać na odcinku pomiędzy na przykład 10 poziomami, no przepraszam. Macie jeden mamy, może nie macie mi ta spamić, tak? Jeśli ktoś tak zrobił troszeczkę jak Mikosi, albo jak ktoś zrobił też Oski. Ja wiem, to możecie mi spamić, tak będę wybierać losowo, a nie po kolei, więc no dobra. Przechodzimy do kolejnego poziomu. Poziom poprawa. Poprawiłem Sonic Blaster Demo, a właśnie mógłbyś jeszcze zrobić mój Wave Challenge Easy, jest dość łatwy. Thanks, bye. Jezu Chryste.
Proszę, żeby tylko to było proste, tak? A nie, kurczę, w cholerę trudne. Nie chciałbym mieć takiego właśnie odcinka. Dobra, musiałem coś zrobić, przepraszam. 9 minut nagrywamy już, no. Ja pierdziu. Tak, easy. Easy jest, tylko że po prostu... No, no. Jak ja mam to zrobić? Oh yeah! Co, jeszcze coś jest? Tylko nie mów, że będzie to samo ciągle. O, w cipę! No nie. Nie no, ale byłem już przy końcu, no. Bardzo możliwe, że to był koniec, nie? Ale... Take a break, czyli pewnie odpocznijmy. Nie, nie, nie znam się na angielskim, nie, nie, przepraszam. O w dupę. Yeah! Like pod tym filmem musi być koniecznie, choć nie zmuszam was. Zrobiłem pierwszy challenge od was. Zrobiłem go całkowicie. Oh yeah. Dobra, no to lecimy dalej, tak? To było to. Poziom od widza tutaj widziałem. Konku. Przejdź. Mój level nazwa Mini Easy. Dobra. Idziemy na Mini Easy. Dam ci łapeczkę w górę, może dzisiaj zdobędę ten pieprzony achievement za 500 rate'ów i za 2000 łapek w dół albo górę. Zobaczymy. Jesus.
No, no. Więcej tych kulek to nie upierniczyłeś, nie? Laguje. No co? Level easy to jest, tak? A to jest jakiś challenge, widzę. Ja pierdziu. Ej no panie. Posrało cię. Pogięło, przepraszam. Nie miałem przeklinać. No Jesus! A tak blisko byłem. Nie, to jest jakieś walnięte na mózg. No proszę pana. Panie. To ma być mini easy, tak? Mini easy to jest chyba dla jakiegoś dobrego demona, Boże. Dobrego jakiegoś gracza w Geometry Dash. A nie jestem dobrym graczem w Geometry Dash, tylko jestem dobry w tworzeniu poziomów. Ocenisz mój level. Może zapamiętam. Nie, czekaj, jeszcze raz. O nie tutaj. Jesus, które to było? O Jezu, zapomniałem. A, Kristen. Zagraj w mój nowy level Hard Spikes 2. I tak, poza tym to pozdro dla widzów i ciebie. Bardzo ci dziękuję, Danielu Snave 2. Też cię bardzo pozdrawiam. O Jezu, no znowu wyszedłem. Hard Spikes 2. Daję ci ten ósemkę. Ósemkę! Pogięło cię? Bolec, pogięło cię? Czy to ma być trudne? Zaraz zobaczymy. A mi trochę laguje. Bardzo przepraszam, jeśli będzie lagować. O Boże! Jakie to było słabe. Nie wiem, dlaczego mi tak laguje tutaj. Masakra. Bardzo przepraszam. Znaczy gapię na OBS-a, dlaczego tak laguje. No Geometry Dash, czemu lagujesz tak?
No mam nadzieję, że nie będzie lagów, nie? Błagam. Bo nagrywam ten odcinek dzień przed przedstawieniem, przed... Kurwa! Jeden przed wstawieniem i po prostu będę wkurzony, jeśli to nie wyjdzie, tak? Po prostu to jest... Nie, panie, weź, idź. Weź, ja nie wiem, o co tu chodzi w ogóle, dlaczego to jest takie... Masakra. Jestem wkurzony teraz na Geometry Dash, bo mi laguje strasznie, nie? Bardzo przepraszam za to wszystko. Dobra, co my tutaj mamy teraz? Ile mamy minut nagrania? 15. 3 wykrzykniki. Przyjdź mój nowy level, który jest kolabem Fire Factory. Jest na moim profilu. GD, PG, nie PG, PDG. Czy jak się nazywał ten poziom? <laughs> Fire Factory. Okej, dobra, o dziesiątka, nie no. Proszę cię, żeby to nie było demon. Przecież też przechodziłem. A ja to przechodziłem, panie. Mi się wydaje, że to przechodziłem, panie, bo to było... Nie. Czekaj. Nie, to jest jakieś walnięte na mózg. Nie przejdę tego, to jest demon, czy tam collab, czy jakieś inne coś. Dobra, żeby tak nie było smutno, to walniemy jeszcze jednego. Sub Polaric. Can let go UED. Oj, no co jest? Nic specjalnego, po prostu Can Let Go z podmienioną muzyką na Ultimate Destruction. Jane, just enjoy this. A to jest u ciebie też.
Tylko gdzie to jest teraz? Czy mam to szukać w twoim poziomie? Czy jaki hit? Jeśli to jest poziom, w którym nie jest z twoich poziomów, jak to powiedzieć, no, że przysyłacie mi poziomy, w których nie zrobiliście, a zrobił ktoś inny, to ja dziękuję, nie będę tego przechodzić. Muszę znowu notatnik sobie strzelić i to zapisać. Dobra, zapiszę sobie to tutaj. 1, 9, 3. Dobra, nie, zobaczymy. O, to 1, 9, 3, 5, 8, 3, 5, 0. No nie, no po prostu muszą mi kurwa dzwonić podczas nagrania. Poczekajcie chwilę. Halo? Poczekaj chwilę, bo nagrywam. Przepraszam bardzo. Już szybko zobaczymy, to będzie Subpolari. Subpolari, tak? A on się nazywa... No dobrze jest. Dobra, to przechodzimy ten poziom szybko, nie tu. Jesus. Tutaj szybko. To jest po prostu let's go, tak? Więc mogę to przejść. Pewnie nie ma, nie ma, może. Mogę się wysłowić, bardzo przepraszam. Po prostu pewnie tutaj nie ma monet, tak? Jak znam życie. O, choć mogłem też na początku sprawdzić, czy są monety, ale no już nieważne. Dobra, wiecie co? To jest Let's Go, więc chciałbym, żebyście po prostu tworzyli własne poziomy, a nie kopiować lub nie wiem, co robić z poziomami laptopa. Mogę to przejść szybko. Jak zginę, to będę kończyć odcinek, wiecie, bo nie ma sensu to w ogóle, jak to powiem.
No, przechodzić, wiecie, bo to jest po prostu ten Let's Go, ten sam Let's Go, po prostu bez monet, bo już widziałem, że bez monet to jest. Więc na przyszłość poproszę wasze poziomy, a nie poziomy laptopa, bo każdy umie przejść Let's Go, albo każdy widział Let's Go, więc po co ja miałbym to pokazywać na odcinku? Więc mam nadzieję, Jezus, kurczę, ja pierniczę, dlaczego tak zwaliłem. Bardzo dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że się spodobał. Do następnego razu. Nie musicie zostawić lajka, nie zmuszam, możecie, ale nie musicie. Do następnego razu. Piona!